Od dłuższego czasu życie uczuciowe Marcina Hakiela wzbudza niemałe zainteresowanie. Choć większość postrzega je przez pryzmat byłego małżeństwa z Katarzyną Cichopek i obecnego związku z Dominiką Serowińską, to nie były to jego jedyne głośne medialne związki. Sprawdźcie, z kim przez lata spotykał się słynny tancerz, oto wszystkie kobiety Marcina Hakiela. Spis treści: Magdalena Soszyńska, Katarzyna Cichopek, Dominika z Krotoszyna, Dominika Serowińska. Magdalena Soszyńska, choć życie uczuciowe Marcina Hakiela jest dziś postrzegane głównie przez pryzmat jego małżeństwa z Katarzyną Cichopek i obecnego związku z Dominiką Serowińską, to mało kto wie, nim tancerz poznał swoją byłą żonę na planie dwóch edycji Tańca z Gwiazdami, przez kilka lat był związany ze znaną tancerką Magdaleną Soszyńską, która podobnie jak on, również występowała w tanecznym show dla gwiazd. Bardzo długo byłem z Magdą, z którą też tańczyłem. W sumie tyle czasu spędzaliśmy na parkiecie, powiedział Marcin Hakiel w rozmowie z żurnalistą, cytowany przez serwis Kobieta. WP.pl, zarówno Marcin Hakiel, jak i Magdalena Soszyńska pochodzili z Trójmiasta. Później para postanowiła przenieść się do stolicy, gdzie wynajmowała razem mieszkanie. Po pewnym czasie ich związek jednak przeszedł do przeszłości, co się zbiegło mniej więcej w czasie początku ich przygody w Tańcu z Gwiazdami. Dalej byliśmy razem, wynajęliśmy mieszkanie. Jeszcze tańczyliśmy ze od 2 do 3 lata razem. Później nawet w Tańcu z Gwiazdami my już chyba nie byliśmy razem prywatnie, ale byliśmy tam jako tancerze, wyznał tancerz w tej samej rozmowie. Katarzyna Cichopek. Przez długie lata Marcin Hakiel w świecie showbiznesu był kojarzony głównie jako mąż Katarzyny Cichopek. Para poznała się w 2006 roku, w trakcie drugiej edycji Tańca z Gwiazdami, gdzie Marcin Hakiel był tanecznym partnerem Katarzyny Cichopek. Szybko zapałali do siebie płomiennym uczuciem, które 20 września 2008 roku zaprowadziło ich przed ołtarz.
Małżeństwo Marcina Hakiela i Katarzyny Cichopek przetrwało 14 lat, w ciągu doczekali się dwójki dzieci, syna Adama urodzonego w 2009 roku i córki Heleny z 2013. 11 marca 2022 roku para w oświadczeniu wydanym w mediach społecznościowych poinformowała o rozstaniu, co przez wiele miesięcy było jednym z najgorętszych tematów w świecie show biznesu. Po rozwodzie Katarzyna Cichopek zaczęła układać sobie życie z Maciejem Kurzajewskim. Z kolei Marcin Hakiel również nawiązał nową romantyczną relację. Małżeństwo Marcina Hakiela i Katarzyny Cichopek przetrwało 14 lat, w ciągu doczekali się dwójki dzieci, syna Adama urodzonego w 2009 roku i córki Heleny z 2013. 11 marca 2022 roku para w oświadczeniu wydanym w mediach społecznościowych poinformowała o rozstaniu, co przez wiele miesięcy było jednym z najgorętszych tematów w świecie show biznesu. Po rozwodzie Katarzyna Cichopek zaczęła układać sobie życie z Maciejem Kurzajewskim. Z kolei Marcin Hakiel również nawiązał nową romantyczną relację, Dominika Serowińska. Marcin Hakiel długo jednak nie pozostawał singlem. Niedługo po rozstaniu z Dominiką z Krotoszyna poznał kolejną Dominikę, tym razem Serowińską. Para zaczęła się ze sobą spotykać w drugiej połowie 2023 roku i momentalnie między nimi zaiskrzyło. Zaczęli być stałymi bywalcami na różnego rodzaju medialnych imprezach, od lutego bra. Są ze sobą zaręczeni, a teraz zostali dumnymi rodzicami ich pierwszej wspólnej pociechy.